Piąte Targi Talentów, Twórczości i Rękodzieła za nami. Była to okazja do zapoznania się z talentami i wyrobami uzdolnionych mieszkańców naszego miasta i regionu. W trakcie targów obejrzeliśmy wiele niezwykłych, oryginalnych przedmiotów, rozmawialiśmy z ich twórcami, a także można było nabyć coś wyjątkowego jako prezent. Dla artystów i rzemieślników targi są okazją do zaprezentowania swoich prac szerokiej publiczności, podzielenia się swoją pracą i pasjami z innymi. Czas relaksu, jak rozumiem. Czym chciałaby Pani zainteresować odwiedzających tę wystawę, te targi rękodzieła?
Tworzę boskie woski, czyli aromatyczne świece sojowe i nazywam je tak, jakie uczucia mi towarzyszą przy komponowaniu tych kompozycji zapachowych. Więc mamy wyciszenie, beztroskę, rozgrzanie. No, zapachów jest naprawdę wiele do wyboru i każdy na pewno coś znajdzie dla siebie.
I chyba doskonale nadaje się na prezent pod choinkę.
Tak, oczywiście, zwłaszcza te z dodatkami świątecznych wosków kolorowych, które też pięknie się wypalają. No, również mogę zapakować na prezent, także na pewno to będzie super upominek dla każdego.
Proszę się nam przedstawić.
Nazywam się Joanna Chmiel i tworzę boskie woski.
Na czym polega sztuka witrażu?
<clears throat> Sztuka witrażu polega na łączeniu szkiełek, magii tych szkiełek. Jeżeli później jest na to, świeci słońce czy coś, gra świateł. No i generalnie, no, tak jak tutaj widać.
Czy to trudna technika?
Trudna, ponieważ ta praca wymaga skupienia, jest ciężka, ale efekty są bardzo ładne.
Proszę się nam przedstawić.
Nazywam się Krzysztof Fiałka, no i robię witraże.
Proszę.
Mam torby wyszywane krzyżykami. Tutaj jest taka aplikacja z haftem. Wydaje mi się, że to jest chyba takie charakterystyczne dla tych wyrobów, które mam. Tam są poduszki też na igły. No i biżuteria. Małgorzata Ochenduszko.
Dziękuję.
Dzień dobry, Jolanta Sowulewska, prasownia Joleńka. Wszystko szyte z pasją, czapki, poduszki, poszewki, bluzy, torebki. Zapraszam serdecznie.
Moje stoisko, no cóż, tak jak wszyscy z pasją to robimy, co robimy. Jest to nie tylko stoisko związane ze świętami, ale wyroby są całoroczne, czyli pudełka ozdobne, czyli kompozycje ozdobne, obrazeczki na sztalugach. To są rzeczy, które można nie tylko na święta sobie kupić, obdarować kogoś, ale przez cały rok.
Proszę się nam przedstawić.
Grażyna Zieniuk.
Ja będę trzymać.
Dzień dobry, na moim stoisku są świeczki z parafiny i z wosku pszczelego, bardzo zdrowe i świetnie wpływające na nasze samopoczucie w domu i w biurach i wszędzie. Natomiast ja szyję fartuszki, które zostały już w tej chwili jakoś tak wyparte. Nikt nie chce fartuszków nosić, aczkolwiek są jeszcze gospodynie, które noszą i panowie. Okazuje się, że panowie lubią fartuszki. Szyję fartuszki dla dzieci, to jest do przedszkoli, do szkół na pracę takie ręczne, jak również szyję w szczególności dla panów w tej chwili. To się odwróciło, ale ja się bardzo cieszę, panie się cieszą. Jeszcze są tu takie pisaczki, bo są szyję fartuszki czyste, gdzie żony swoim mężom mogą pisać dedykacje na fartuszkach. I te fartuszki to nie są takie do gotowania, tylko takie raczej do chodzenia i do przygotowywania stołów świątecznych, rodzinnych, jakichś takich fajnych. I chciałabym, żeby te urokliwe fartuszki, bo ja mam fartuszek w domu swój własny i jak zakładam, to jest tak wdzięcznie, to wcale nie, że jestem jakąś kucharką czy sprzątaczką. Wygląda to wdzięcznie, fajnie. Wiem, że się wszystkim podoba, dorosłym i dzieciom. Natomiast no, chciałabym, żeby wróciły te fartuszki, bo fartuszek to jest takie kobiece. Kobiece do sukienki, zresztą kobiety zapominają troszeczkę o sukieneczkach w domu, tak? Raczej jakieś tam spodnie, koszulki. Natomiast sukieneczka plus fartuszek to jest taka kobiecość i to jest piękno, gdzie po prostu gdzieś to piękno ucieka. Tak, dlatego się param, a tu po raz pierwszy spróbowałam świeczek.
Dziękuję bardzo.
Miałam parafinę, dostałam od kolegi pszczelarza wosk pszczeli, który bardzo lubię. Zresztą też ukończyłam kurs pszczelarski. <laughs> No i udało mi się coś tam zrobić według własnego takiego pomysłu.
Proszę się nam przedstawić.
Marzena Ponichtera.
Stole mamy mydełko, ręcznie robione, pani sama wszystko robi, wszystko naturalne.
Zapraszam serdecznie.
Proszę się nam przedstawić imię.
Ja mam na imię Svetlana, ja z Ukrainy i robię mydełko.
Wykonuję ręcznie z mydła. Tak, to jest kwiaty, pamiątki różne i sojowe świece, wszystko zapachowe. W składniki wchodzi naturalna soja na świece, zapaszka i kolor jest potrzebny. I mydło tak samo, baza mydlana, zapaszka i kolor. Może być bez zapacha, bez koloru, jak pani sobie powie.
Proszę się nam przedstawić.
Mam na imię Oksana.
Bardzo fajnie jestem już kolejny raz, byłam na edycji wiosennej, byłam bardzo zadowolona. To, co tworzę, to jest biżuteria z metalu, głównie miedzi, cyny i żywicy epoksydowej. Ostatnio troszeczkę zaszalałam i wprowadzam takie rzeczy jak na przykład plastry miodu z prawdziwego ula, ponieważ tak się składa, że w rodzinnych tradycjach jakby no mamy takie korzenie troszeczkę pszczelarskie, więc też chciałam to jakoś połączyć. No mam nadzieję bywać na tej imprezie cyklicznie i zarabiać tutaj miliony. <laughs>
Mam na imię Lucyna, zajmuję się rękodziełem. Moją pasją są malowanie obrazów, jak również stroiki i inne takie rzeczy typu wianki, dekoracje, ale tak szczególnie to właśnie lubię malować obrazy.
Proszę bardzo.
Witam serdecznie na moim stoisku. Jestem z Ukrainy. Od 8 lat mieszkam w Polsce, od 6 lat mieszkam w Świdnicy. Wylewam różne wyroby, ozdoby z żywicy epoksydowej. Od najmniejszych bryloczków magnezów do największych takich pater, tacy, różne. Zapraszam serdecznie.
No to mamy tak, głównie kartki okolicznościowe. Tutaj na pierwszym planie oczywiście Święta Bożego Narodzenia, ale mamy też inne, troszeczkę, że tak powiem, odłożyłam na bok z racji tego, że no, święta się zbliżają. Zrobiłam też kilka ozdób takich choinkowych z gliny samoutwardzalnej. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła z prawdziwej ceramiki troszeczkę też gdzieś tam Państwu zaprezentować. Oprócz tego troszeczkę biżuterii z kamieni naturalnych i rękodzieło mojej mamy, oryginalne ilustracje przy użyciu cienkopisu.
Proszę się nam przedstawić.
Ja nazywam się Miriam Botew. Jestem lokalnym twórcą, głównie ilustratorem, ale gdzieś tam przemycam troszeczkę gdzieś tam też część swojej twórczości właśnie przykładowo właśnie w ceramice, więc jestem dosyć wszechstronna.